Tu na razie jest gruzowisko, ale będzie tarasisko, bo mi tu pewne sąsiada psisko upsikuje wszystko. Taras będzie wykonywany analogicznie jak pierwszy taras mieszczący się z tyłu budynku. Film można znaleźć na kanale. Zaczynamy od wykonania wykopu. Na dnie ląduje folia plus prostopadłe bloczki plus dodatkowo kawałki mojego stropu, które postanowiłem prawidłowo spożytkować. Tak ułożone bloczki mają spełnić rolę ławy. Bloczki i kawałki stropu klejone na zaprawie o grubości minimum pięciu centymetrów. Następnie moje zbrojenie, czyli płaskownik z otworami. Kolejne bloczki układane już równolegle. Zaprawę stanowi mieszanka kleju do zatapiania siatki plus piach plus cement. Wykorzystuję klej, który został mi z ocieplania domu. Ilość warstw bloczków identyczna jak na pierwszym tarasie, z tym, że finalna wysokość muru może wydawać się niższa, ale to tylko złudzenie. Z tej strony jest nawiezione po prostu więcej ziemi.
Udało się pokruszyć w miarę możliwości całe to gruzowisko pustaków. Przypominam, że nie jest to finalna wysokość tarasu. Będzie on wyższy o jakieś dwadzieścia centymetrów z palisadą. To, co widać, to tylko powiedzmy podkład pod palisadę, która będzie opierała się o ten mur. Po wstępnym wyschnięciu można było nawieźć piachu i wszystko przykryć. Jaki był koszt tego tarasu i ile poszło na to materiału? dziewięć worków kleju, dwa worki cementu, siedemdziesiąt dwa bloczki. Co daje nam razem czterysta sześćdziesiąt pięć złotych. To wszystko. Pozdrawiam.